A po co mi ta matma?
Zadanie dziewiąte za cztery punkty, widzę trygonometria. Rozwiąż równanie trzy kosinusy dwóch x plus dziesięć kosinusów kwadrat x równa się dwadzieścia cztery sinus x minus trzy. No dobra, czyli takie dość typowe równanie trygonometryczne. Pierwsza rzecz, jaką tu musimy zrobić, to na pewno doprowadzić wszystkie funkcje trygonometryczne do tego samego argumentu. Czyli tutaj ten kosinus dwóch x musimy sobie rozpisać. Jeżeli nie pamiętacie, otwieramy sobie kartę wzorów oczywiście, trygonometria i tu mamy funkcję podwójnego kąta i możemy teraz tak, może się zastanówmy, w którą stronę z tym pójdziemy. My tu mamy sinusa i mamy kosinus kwadrat. No to może my byśmy poszli łatwiej kosinusa kwadrat zamienić na sinusa do kwadratu niż sinusa zwykłego na kosinusa. Czyli my byśmy chcieli to wszystko tak naprawdę na sinusy pozamieniać. Więc w tym funkcji podwójnego kąta ja bym proponował także kosinus dwóch alfa to jest jeden minus dwa sinusy kwadrat, dobra? Czyli sobie to zapiszmy. Kosinus dwóch x to jest jeden minus dwa sinusy kwadrat x. Wstawmy i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Czyli w takim razie trzy razy jeden odjąć dwa sinusy kwadrat x plus, no i tutaj tego kosinusa też już sobie zamienimy według mnie na sinusa, tak? Bo z jedynki trygonometrycznej wiemy, że tak naprawdę kosinus kwadrat x to będzie jeden minus sinus kwadrat x, tak? Jedynka trygonometryczna. No dobra, to to wstawmy, czyli to będzie jeden odjąć sinus kwadrat x równa się, czyli równa się dwadzieścia cztery sinus x minus trzy. No dobra, wymnażamy, patrzymy, co tutaj tak naprawdę nam wyjdzie w takim razie. trzy minus sześć sinusów kwadrat x plus dziesięć minus dziesięć sinusów kwadrat x równa się dwadzieścia cztery sinusy x minus trzy. No ponieważ wszędzie mamy tylko sinusa x, to ja tu proponuję oczywiście wprowadzić sobie zmienną pomocniczą, czyli sinus x równa się t załóżmy, tak? No i liczymy w takim razie. Oczywiście tu możemy już zrobić porządek. Minus sześć sinusów do kwadratu minus dziesięć sinusów do kwadratu, no to będzie tak naprawdę minus szesnaście sinusów, czyli minus szesnaście t kwadrat. Trójeczka, dziesiątka, to tu mamy tak naprawdę plus trzynaście. No i przerzucamy na drugą stronę dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery t plus trzy równa się zero. No dobra, robimy porządek, czyli minus szesnaście t do kwadratu, minus dwadzieścia cztery t. No i tutaj mamy tak naprawdę plus szesnaście równa się zero. No dobra, czy coś tu możemy podzielić? No możemy to podzielić na pewno przez cztery, tak? No dobra, czyli minus cztery t kwadrat, minus sześć t plus cztery równa się zero. No to jeszcze przecież przez osiem można było, czy jeszcze przez dwa sobie podzielimy, może przez minus dwa, żeby się pozbyć tych minusów, czyli dwa t kwadrat plus trzy t minus dwa równe zero. Liczymy sobie deltę. Delta równa się trzy do kwadratu minus cztery razy dwa razy minus dwa równa się dziewięć. Dwa minusy dają plus, plus osiem razy dwa szesnaście, czyli delta równa dwadzieścia pięć. Pierwiastek z delty pięć, czyli nasze t jeden w tym przypadku to będzie minus trzy, bo minus b, minus pierwiastek z delty minus pięć przez dwa a, czyli dwa razy dwa, czyli mamy minus osiem podzielone na cztery, czyli tak naprawdę minus dwa, ok? Oraz t dwa to będzie równe minus trzy plus pięć podzielone na dwa razy dwa, czyli minus trzy plus pięć to jest tak naprawdę dwa, dwie czwarte, czyli jedna druga. No i teraz zauważcie, że minus dwa, czyli nam tu wychodzi, teraz wracamy oczywiście do naszej zmiennej x, czyli w takim razie sinus x ma być równy minus dwa lub sinus x musi być równy jedna druga. Zauważcie, że sinus x nigdy nie będzie równy minus dwa, czyli tutaj tak naprawdę z tego wynika, że x należy do zbioru pustego. No i sinus x jest równy jedna druga. No to w jakim przedziale my to mamy tak naprawdę sobie tutaj wyznaczyć? My to mamy wyznaczyć od zera do dwóch pi, ok? No to ja zawsze proponuję na szybko sobie narysować tak naprawdę tą naszą sinusoidę w takim razie. No to to zróbmy. Czyli rysujemy sobie x, ponieważ my to mamy wszystko zrobić od zera do dwóch pi włącznie, no to tego sinusa również sobie narysujemy w takim zakresie, tak? Nie ma co sobie utrudniać życia. Czyli tu mamy x, tu mamy sinus x. Proponuję jedną kratkę jako pi szóstych, czyli tu będzie pi szóstych. Czyli trzy kratki to będzie pi drugich, sześć kratek to będzie pi, dziewięć kratek to trzy drugie pi, no i dwanaście kratek to dwa pi. Rysujemy sobie sinusa. Dla pi drugich jest oczywiście tu mamy jeden, tu mamy minus jeden, czyli tutaj mamy jedynkę, tu mamy zero, tu mamy minus jeden, tu mamy znowu zero. A oczywiście dobrze jeszcze sobie zaznaczyć te jedne drugie, bo tutaj mamy jedną drugą, tu mamy jedną drugą, tu mamy minus jedną drugą i tu też mamy minus jedną drugą. Rysujemy sobie teraz tego naszego sinusa. Oczywiście wiemy, że ten sinus tam sobie dalej leci. No i skoro sinus, nasz sinus ma być równy tak naprawdę jedna druga, no to jedna druga w przedziale od zera do dwóch pi, no to to jest w tym miejscu. No i jeszcze tak naprawdę w tym miejscu, tak? Można tu oczywiście ze wzorów redukcyjnych korzystać, ale jeżeli pamiętamy, że jedna kratka u nas to jest pi szóstych, to można to geometrycznie policzyć, że w tym miejscu ten x, to my tak naprawdę od tego pi musimy się odsunąć o jedną kratkę w lewo, czyli tutaj to będzie pi minus pi szóstych, czyli pięć szóstych pi.
Czyli tak naprawdę nasza odpowiedź do tego zadania, tak, bo tutaj nasze odpowiedzi to tak naprawdę pi szóstych i to pięć szóstych pi. Napiszmy sobie odpowiedź x należy do zbioru pi szóstych oraz pięć szóstych. Koniec. Takie zadanko z trygonometrii. No nic tu się strasznego w sumie nie działo. Zmienna pomocnicza, wzór na, na kosinus podwójnego kąta. Tyle. Cztery punkty. Całkiem nieźle. Lecimy dalej.